Zio, mamy pewien problem.
Hmm.
Po długich poszukiwaniach nie znalazłam żadnej krowy, które mogłyby naszą nieprawdziwą farmę wypełnić.
Um, I w związku z tym
No nie wiem, co mamy zrobić, no bo y, w sumie farma jest pusta i teraz y, to może się wydać, że mamy tam nielegalną farmę skóry.
to może wypuścimy po prostu kawałek krowy z tamtego tego.
To niemożliwe, bo ja już kilka ich tam stworzyłam.
No to właśnie idealnie, nie?
No nie wiem, no bo tutaj jest pusto. Ta mała krowa, którą zostawiliśmy poprzednim razem, tutaj jakoś stąd zniknęła.
Słuchaj, możemy, możemy zrobić to...
Cześć wszystkim!
No tak, cześć wszystkim, cześć, cześć, tak.
Witamy was na survivalu razem z Zio.
Hej, hej.
Y, ale czekaj, nie możesz tego rozwalić, bo one wtedy wyjdą.
Co? No właśnie nie, one mi nie wyjdą teraz.
Aha, ty chcesz wyciągnąć tą jedną.
Także tak, słuchajcie, dziękuję wam za wszystkie łapki w górę, które zostawiliście pod poprzednim odcinkiem.
Pięć i pół tysiąca łapek w górę było pod poprzednim odcinkiem. Jeśli wam się dzisiejszy spodoba, to również zostawiajcie łapkę w górę.
Dokładnie.
Jeszcze do tego wrócę w, w, w trakcie sekcji komentarzy. E, w każdym razie, słuchajcie, następny odcinek będzie na kanale Zio. Koniecznie tam wbijajcie, e, bo u Zio również pojawiają się inne filmy, nie tylko z tej serii. Także bardzo serdecznie was do niego zapraszam.
Zapraszam. Yy, powiedz mi od razu, czy jest tam więcej niż dwie krowy?
Tak.
Dobra, momencik. Ja tutaj kminię, jak to zrobić.
Dobra, wyciągnij ją. O, super.
Zrobię to tak. Hop. Okej, mamy...
No i dwie krowy są prawie uszkodzone, uważaj.
Jak to prawie uszkodzone? One właśnie są nieuszkodzone.
No, obiły się, obiły się.
Nic im nie będzie, nie martw się. Słuchaj, ja tutaj wszystko zaplanowałem bardzo dobrze, bardzo doskonale.
Dobra.
I zaraz je zabieram na zewnątrz. Słuchajcie, nasza farma atrapa będzie dalej funkcjonować. Wszystko powinno być okej.
No i teraz będzie już jak najbardziej okej, czekaj.
Przepchniesz ją w moją stronę, bo ona...
Wiesz co, właśnie próbuję ją przepchnąć.
O, bo ona tak jakby lekko utknęła tutaj.
Ona jest cały czas zapięta, ale utknęła za skrzynką.
No, ja próbuję ją tak...
Odepnij ją. O, już, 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 już.
O, właśnie, o to mi chodziło.
Idzie, idzie.
Dobra, idealnie, no.
Super. I teraz w końcu będzie ta farma wyglądała na prawdziwą.
Dobra, zamknięte. No i dobra, teraz to tylko rozmnażać te krowy, które są tutaj i działa, nie?
Dobra. No tylko właśnie, nim to zacznie działać, tych krów musi się tutaj zrobić zdecydowanie dużo, dużo więcej. Dwie krowy zostały, ja tutaj wcześniej próbowałam je rozmnażać.
Mm.
E, dobra, wiesz co? A dzisiaj chciałabym się zająć tym, co już od dawna odkładam i co chciałam już od dawna zrobić. Chciałabym, żebyśmy przygotowali się na e, otwarcie wielkie, e, które zbliża się naszego S.
O, no.
I musimy w tym celu zrobić dużo, dużo melonów i dyni, więc dzisiaj zrobimy sobie automatyczne farmy tychże yy, warzyw i owoców.
Okej, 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 rozumiem. Dobra, no to tak, spoko.
Dobra, chodź, wskażę Ci miejsce, gdzie chciałabym to zrobić, ponieważ tutaj w sklepie mamy już w tym momencie automatyczną farmę bambusa, to pomyślałam sobie, że gdzieś w tym rejonie można byłoby tutaj w tę stronę na przykład zrobić tą farmę.
Mhm. A jak te bambusy? O kurde!
No, trochę nas tutaj dawno nie było i na pewno będziemy mogli stworzyć z tego dużo patyków, ale yy, w tym momencie niech one sobie dalej rosną.
<laughs> No. Hmm.
Ja bym poszerzyła tutaj w tę stronę yy, ten tunel.
Ej, powiem ci, że to handlowanie tymi patykami naprawdę mi się wydaje być takie bardzo racjonalne.
Myślę, że będzie.
Takie, takie naprawdę, naprawdę spoko.
Myślę, że będzie.
Dobra, to czekaj, to zróbmy tak, że w tym miejscu postawimy tak samo pięć arbuzów po prostu. Bo arbuzy czy dynie ogólnie?
Pięć arbuzów? Więcej, jedno i drugie.
Ale to...
Ja myślałam bardziej, słuchaj, ja myślałam bardziej, żeby w tę stronę mechanizm ustawić, żeby w rzędzie zbudować tutaj e, na przykład dziesięć melonów i dziesięć...
Dobra, to pokaż mi na przykładzie jednego tego, jak to ma wyglądać, a ja już przygotuję ten resztę.
Na przykładzie czego jednego?
Mam trochę pistonów w ogóle przy sobie, jakbyś potrzebowała.
O, super, super. E, będą potrzebne obserwery.
Dobra, to przygotuję.
Dobra, będą potrzebne mnóstwo rzeczy. Hopery, wagonik, yy, znaczy Minecraft z hopperem, jak my to lubimy mówić.
Tak, tak, już biegnę z, po Minecrafta z hopperem, tory i tym podobne rzeczy.
To będą te rzeczy. O, dziękuję. Słuchaj, wstępny, ja nie wiem, czy ja będę osobą, która będzie to w stanie zbudować, ale tak, masz skrzyneczkę?
E, mam.
Wstępnie chciałabym, żeby skrzyneczka była tutaj w tym miejscu.
Mm.
Czy wyżej? Może być wyżej?
Najlepiej to było niżej, wiesz?
Jeszcze niżej.
No i najlepiej to by była tak, jak jest po drugiej stronie, to by było chyba najoptymalniej. Zaraz ci wytłumaczę dlaczego.
Aha, czyli tutaj. No dobra, no. I teraz tak, tutaj musi wjechać...
Już ci, już ci mówię, poczekaj, po, pozwól, że ci powiem.
Mhm.
A, postaw hopper oto.
Dobra. Mamy hopper.
O, na tym możesz postawić tor zasilany.
Tor zasilany w tę stronę, no to chyba obojętnie tak się obróci.
Tak, i w tą stronę również obok. No tak, tylko właśnie chodzi o to, żeby one nie połączyły się ze sobą, nie?
A jak to zrobić?
Dlatego, dlatego najlepiej jakbyś poprowadziła najpierw nitkę tutaj.
Dobra.
No.
I teraz jak położę, to się nie połączą?
Tak, tylko poprowadź nitkę też w drugą stronę w tym samym miejscu, nie?
Aha.
O, i teraz wydaje mi się, że powinno to już zadziałać tak, jakbyśmy chcieli.
Okej, tak, to chyba zadziała tak jak chcemy. Tylko ten tutaj musi być zasilony, czyli w tym miejscu musi być redstone'owa pochodnia.
E, nie. Ehm, tak i nie, bo to znaczy tutaj no, będziemy mieli problem drobny z zasileniem tego. Muszę zastanowić się, jak jest tutaj o, z tym zasileniem to rozwiązane. To jest tak. Okej. Więc musimy zrobić tak, żeby permanentnie... Jak to kurde zrobić? Ale to jest upierdliwe. Nie wyobrażasz sobie, jaki to problem sprawia gigantyczny, bo...
Wiesz co, za każdym razem to robiliśmy i za każdym razem był jakiś problem gigantyczny.
Wiesz, wiesz jaki jest problem? Jeśli zasilisz sobie ten tor, to automatycznie prawdopodobnie zasilisz sobie też hopper, który jest pod spodem, w efekcie on nie będzie przesyłać przedmiotów.
Mm.
Dobra, mam pomysł.
Ale nie, czekaj, bo to ten hopper ma się zasilić tylko jednorazowo, a ten hopper ma być zasilony cały czas.
Przepraszam. Ale to nie masz hoppera.
Znaczy nie hopper, tylko tor.
No właśnie, no...
Bo słuchajcie, o co nam chodzi? Chcemy zrobić najpierw mechanizm automatycznego zbierania tego, co nam wyrośnie, jak już nam wyrośnie.
Czekaj, sprawdzam. Działa. Okej, ten będzie zasilony cały czas, ten będziemy zasilać w momencie, kiedy będzie potrzeba, czyli robimy to po prostu tak.
Zio, mi się wydaje, że ty trochę odwrotnie to mówisz.
Nie, dobrze. Nie ma to znaczenia, słuchaj, w którym miejscu będzie... A nie, masz rację.
No jak to nie? Bo musi się zatrzymać w, w tym miejscu, gdzie jest hopper, no.
Cicho! Nieważne! <laughs> Nie no, problemem jest...
<laughs>
Kurde no, upierdliwym problemem jest...
No nie ma problemu. Tutaj kładziemy teraz pochodnie.
Dobra, wiesz co, ja wstawię tutaj po prostu drugi hopper. Myślę, że to będzie najprostszym sposobem. I wtedy to nie będzie miało znaczenia, z którego miejsca to startuje.
No dobra.
Okej, czyli tak, wraca blok redstone'a w tamto miejsce. A ty zacznij ustawiać może ten mechanizm już, co?
No dobra, bo ogólnie... Yy, czy ty przyniosłeś też trawę?
Nie. A po co ci trawa?
Dirta w sensie?
No tak, rzuciłem ci...
Nie, dirta mi nie rzuciłeś akurat.
No jak, na schodach leży przecież.
Dobra, niech ci będzie. I teraz tak, to musimy zrobić chyba dwa bloki wyżej w ten sposób. Miejsce, gdzie będą nam wyrastały nasze arbuzy i nasze um, melony. Znaczy nie melony, tylko dynie. Tutaj z kolei będą rosnąć nasze warzywa, tak? I owoce. Y, masz motykę?
Nie mam.
Dobra, zaraz sobie jakąś skombinuję.
Ale też mnie tam nie ma, nie wiem czy zauważyłaś, więc no...
No nie macie. Ej, a ja nie mam w ogóle materiałów, z których mogłabym zrobić to.
Już, już niosę, spokojnie. Proszę, to twoja złota motyka Efficiency trzy.
O, dzięki, to będzie na pewno pomocne. Słuchaj, wiesz co? Tutaj chyba wola, wylałabym wodę, żeby, żeby było, było to wszystko cały czas namoczone. Teraz tak, to możemy sobie zaorać w tym miejscu.
Mhm.
I możemy sobie zaorać w tym miejscu. I teraz tak, tutaj sobie posadzimy nasze, ym, nasze jedzonko. I trzeba byłoby zrobić tak, żeby obserwer coś stało.
O, tu jest woda. Nie, nic, nic, nic.
A, czyli nie może, nie może być tutaj woda?
Nie no, może być, po prostu chciałem przejście sobie zrobić na drugą stronę, ale to nie ma żadnego znaczenia.
To zrób sobie blok niżej.
Rób, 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 rób.
Dobra, ym, chyba y, o jeden za daleko jest, także tutaj już tej farmy nie będzie w tym miejscu. Y, I teraz tak, tutaj będziemy musieli sobie zasadzić z jednej strony melony, a z drugiej strony dynie. Tylko oczywiście odwrotnie, odwrotnie je nazywam. I jak tutaj musi być od góry patrzący obserwer,
Mhm.
który będzie patrzeć na stan yy, tej łodyżki. Tylko ja nie jestem pewna, czy to będzie działało, czy obserwer będzie widział zmianę stanu łodyżki i czy wyśle wtedy sygnał redstone.
Tak.
To jest pytanie.
Um, nie wiem, szczerze mówiąc. Dobra, to ustawię na razie o łodyżki w ten.
Ale to muszę od góry ustawiać w ten sposób?
Um, nie wiem, próbuj. Powinnaś...
Nie, czekaj, czy od dołu?
No, jak postawisz, to może wtedy się dowiesz, nie? W sensie, nie no, on patrzy w tą stronę, w którą ty stronę patrzysz. Wydaje mi się, że jakbyśmy go postawili tak o, o łodygę... Tak, to on patrzy w dobrą stronę.
Okej, dobra, dobra, dobra.
No.
Jakoś ja nie mogłam tego zrobić, nie wiem dlaczego.
No bo stoisz za blisko krawędzi. Jak stoisz na krawędzi, to nie zadziała. Kliknij o łodygę. O.
A, okej, tylko tyle. Dobra, tylko tyle, aby mi się podświetliło.
No.
Okej.
Okej, i z drugiej strony to samo.
Tu mamy.
Teraz na nich możesz postawić redstone, rzuciłem ci.
Czekaj, bo muszę rozwalić go.
I zanim, o właśnie, zanim to o tutaj będzie stało, to trzeba będzie jeszcze postawić pistony, a żeby postawić pistony, to w ogóle trzeba patrzeć już od dołu.
No właśnie, to jest ten problem. Czekaj, czy najpierw nie musimy pistonów postawić?
A co to ma za znaczenie?
No bo jak postawimy obserwery i będziemy musieli postawić pistony, to może się okazać, że... Yy... A, tutaj będą pistony, no tak, dobra. To wszystko już gra.
Ale że co? Co się okaże?
No, że, że trzeba wszystko od nowa.
A dlaczego?
No nie wiem właśnie. Czekaj, ta woda nie może tutaj być.
Ale ono nie przeszkadza w niczym. Nie, no ona jest w dobrym miejscu, nie?
No właśnie się zastanawiam. Dobra, tutaj na razie pochodnie.
No nic tam nie będzie przeszkadzało. No i teraz stawię o obserwery. A czemu nie postawiłaś do obserwera jednego?
Tutaj? Tutaj nie może być.
Ale tutaj nie postawiłaś jednego.
A tutaj nie postawiłam. Dlaczego nie postawiłam? Nie mam pojęcia.
Właśnie.
Jestem dzisiaj tak, słuchajcie, zamotana, że w ogóle zapomniałam o tym, że miałam przejść nawet do sekcji komentarzy, więc w sumie przejdźmy do tego. Nielegalna produkcja skóry? A co na to Ziolicjant? Co, Ziolicjant powiedział, wypowiem się w jego imieniu, że jeśli zostawicie tutaj dużo łapek w górę, to na pewno y, ujdzie nam to na sucho.
Postawiłaś redstone na górze?
Y, jeszcze nie postawiłam. Zio jest chory, bo mi się tak wydaje. Zio, jesteś chory?
Nie?
Nie, to słuchajcie, jedyne, jedyne co może dręczyć Zio, to dełap koza.
Jestem? <laughs> Tak, tak, to to zdecydowanie.
<laughs>
To nawet bardzo powszechna choroba, słuchajcie.
Tak, pamiętajcie o tym, żeby zostawiać łapki w górę.
Ostat... Ostatnio często chorujemy na to, więc yy, sami wiecie, jak to jest, nie?
<laughs> No tak, tak, tak. Kiedy odcinek z Niewo? Odcinek z Niewo był wczoraj na kanale Zio, także tam wbijajcie koniecznie.
Mhm.
Kanał macie w karcie i myślę, że mogę wam też podlinkować sam odcinek z Niewo. Niewo to nasza nowa seria, także jeśli jeszcze nie widzieliście, to koniecznie zobaczcie ją na kanale Zio.
Zapraszam.
O, super, dzięki za pomoc. E, I ostatni komentarz. Agu, uważaj, żeby agenci kurczaki nie ukradły i nie, przy, nie przekabaciły krów. Ogólnie, szczerze powiedziawszy, mam wrażenie, że to już się stało. Przynajmniej z tą małą krową, która zniknęła, o której mówiłam na początku odcinka. Ale mam nadzieję, że jakoś to się wyjaśni i że uda nam się to wszystko rozwiązać tak, żeby kurczaki jednak z nami nie wygrały. Dobra.
To nie jest najoptymalniejsze miejsce na wodę, muszę ci powiedzieć.
Dlaczego?
Bo nie sięga na wszystkie łodygi.
Tutaj nie sięga?
No, bo woda sięga na cztery kratki od punktu, w którym jest woda.
A, to dla... A nie osiem?
Na, znaczy nawodnienie.
No mi się wydawało, że na osiem.
Nie, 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 nie. Ja bym zrobił tak, żeby to, ta woda była...
No to może na, na środku zrobić ją, dobra.
Ona może być wtedy nawet...
Z dwóch stronach.
Ej, szczerze, może być nawet z jednej strony.
A ty zalepiłeś tą moją wodę, czy wziąłeś ją?
Ale najlepiej jakby było... Nie, podniosłem ją, podniosłem. Najlepiej byłoby chyba w tym miejscu dać jedną z jednej strony i z drugiej strony dokładnie tak samo.
Okej. Dobra, no to możemy tak zrobić. To ja idę przyniosę wodę, chyba że masz.
Yy, mam jeszcze jedną, także spokojnie.
Dobra.
Już tam wkładam.
To tutaj nie idziemy. I teraz tak, już na, na górze położyłam redstone.
Mhm.
Tylko kurczę, tutaj trzeba byłoby zrobić jeszcze, jeszcze poziom wyżej, żeby można było się przemieszać.
A postawiłaś już pistony? Postawiłaś pistony, super.
Postawiłam pistony, tak. I teraz tak, w momencie, gdy się jakby wyrośnie nasze jedzonko, gdy zmieni się stan, teraz pistony powinny zacząć działać już?
No teoretycznie tak.
Czy już ten sygnał będzie przekazany?
Wiesz co, możemy od razu to sprawdzić. To jest bardzo łatwe do sprawdzenia. Na razie tak, postawmy sobie tutaj dirt.
Mhm.
Dowiemy się, czy to zadziała. Po, postaw redstone na tym. To jest najprostszy sposób.
A no racja, w sumie tak. Dobra, sprawdźmy, czy
I wszystkie pistony powinny zadziałać.
nie działa. Czyli tutaj jest coś nie tak z tym sygnałem.
A, aha, aha.
Czy ja muszę go też na pistonie położyć?
Yy... Nie, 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 nie. Ja wszystko już wiem. Ja wszystko już wiem.
Coś stało?
Wiesz co, masz... Yy, nie z tej strony.
To ten z tyłu. <laughs>
Masz yy, bone meal? Albo kość?
um, a, bo one sprawdzają ten blok.
Tak, one sprawdzają łodygę. No, no, no.
No idę, idę przyniosę w takim razie bone meala.
Bo to w drugą stronę popatrzyliśmy na to, nie?
Teraz w każdym razie przy każdym wzroście Gdy wyrośnie dynia, powinno to zadziałać.
No właśnie chyba nie bardzo. No się powinno, ale...
Czemu to nie widzi?
No właśnie działa jakby, ale coś jakby nie zasila tutaj tego.
O, czekaj, czekaj, pojawiło się, ale nie zadziałał piston.
No właśnie ja widzę, że to mryga, ale nie zasila pistonów. Czemu?
A może to musi być repeater, a może...
Zaraz, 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 zaczekaj.
A może, czekaj, to jest na złej wysokości. To jest na złej wysokości?
Um, nie, wydaje mi się, że, że teraz powinno zadziałać, wiesz?
Nie.
Bo to chyba kwestia tego, że mamy w złych miejscach redstone postawiony. Ale może mi się tylko wydawać. To znaczy...
A czekaj, bo to jest jakby...
A możemy zrobić całą siatkę z redstone? Mamy tyle redstone'a?
E, wiesz co, mam przy sobie jeszcze dwanaście sztuk.
Połóż. Połóż wszędzie. To wydaje mi się, że wtedy to powinno zadziałać.
Dobra.
Tutaj nie potrzebujemy akurat światełek.
O, teraz poszło, teraz poszło. Było słychać.
Dobra, i jeszcze jeden.
Ech, mam cztery, ale nie sięgam z tej strony.
No to chodź od tej. Tutaj światła nie potrzeba, tak szczerze mówiąc. Tutaj też nie będzie miejsca, które byłoby potencjalnie niebezpieczne.
No ale wiesz co, zostawiłam tutaj na dole, żeby, żeby po prostu było widać, co się dzieje. Teraz już to wszystko działa.
Okej. I patrz, już mam pierwsze!
Wiem, wiem, tylko właśnie problem polega na tym, że musi teraz jeździć tutaj wagonik, także ten sygnał jeszcze trzeba...
No to wstawiaj wagon.
On ma sobie po prostu jeździć?
No możesz go postawić na dowolnym z torów, nie?
No tak.
Okej, i teraz jedyne co to tak. Tutaj zrobiłem schodki dla redstone'a, możesz poprowadzić, niech on sobie tam leci.
Ym, a masz więcej redstone'a?
A ile masz?
Trzy sztuki.
No to już przyniosę.
Chyba że wiesz co, weźmiemy, zrobimy pochodnię redstone'ową zamiast tego bloku i wtedy wykorzystamy...
Ja mam dwie pochodnie redstone, możemy zrobić gdzieś tam negację, ale to nie wiem, czy to...
Dobra. Nie, chodzi o to, żeby tutaj w tym miejscu zasilić zamiast redstone'a.
Ile masz? Cztery sztuki?
Trzy.
Trzy sztuki redstone'a. Okej, postaw tu jedną, jak możesz.
Tu gdzie stoisz? Dobra. Tu.
Postawiasz?
Już.
Okej. Teraz tak, tutaj zrobimy zejście. Zrobimy taki system schodkowy bardzo prosty. Um, teraz zrobimy tak, tutaj redstone.
Dobra.
Okej, pochodnia i redstone w tym miejscu.
Masz pochodnie? A, i tutaj redstone.
Tutaj redstone, tak, i to już powinno zadziałać. I teraz zobaczmy na pierwszą rzecz, która się tutaj wydarzy.
Z tym, że w-, chyba w złym miejscu jest w tym momencie nasz yy, ten.
A nie mów, że on się nie odbija od bloku redstone'a. Ty.
Ale on się nie odbija, bo... Nie, nie wiem.
O. A, już wiem. Potrzebujemy jeden repeater. Potrzebujemy jeden repeater, bo ten sygnał z ym, obserwera jest zbyt krótki.
A, jest za krótki, no tak.
No, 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 już biegnę. Okej, teraz tak. Tutaj można byłoby dać trochę shroomlightu. Dam go w takich miejscach.
Dobra. Wiesz co, tutaj na końcu można dać, bo ja tam, to, tam musi być zamurowane.
Um, nie, ja myślę, że to po bokach.
A widzisz, tutaj wpada ten.
Bo tu chodzi tylko o miejsca, w których będzie... O.
No dobra, to tutaj musi być zamknięcie, żeby nam nie wypadały tutaj na dół.
Tak, tak, to zamuruj, jak najbardziej. Yy, I jeszcze tutaj pomiędzy tymi shroomlightami od tamtej strony. Tam, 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 tam jeszcze brakuje jednego miejsca, nie?
Yy, ale co, w sensie tutaj?
Zaklejonego. Co?
Tutaj?
No nie, no z tamtej strony, gdzie byłaś chwilę temu. Powiedziałem ci z tamtej strony. Dobra.
Yy,
Okej, mamy już cztery shroomlighty po dwóch stronach, więc już teraz światło na pewno tam będzie. Widzisz? Pomiędzy dwoma shroomlightami znajduje się przestrzeń pusta.
a tutaj, dobra, okej, bo ja nie wiedziałam, o co ci chodzi.
No, okej. Dobra.
Teraz w takim razie mamy już to gotowe i musimy jakoś sprawić, żeby ten...
Um, to się nie odbija. Hmm, hmm, hmm.
On się nie odbija.
No właśnie, bo on się nie odbija, a powinien się odbić.
On się nie odbija od bloku redstone'a. Wiesz co, poczekaj, mam pomysł. Musimy, musimy to zrobić inaczej. Zrobimy to po prostu zasilaniem. Tu będzie tak na razie rozbebrane na wierzchu wszystko, ale to z czasem oczywiście przebudujemy. No to, to jest na teraz.
Wiesz co, zróbmy tak, żeby ten wagonik, on był, kurczę, on uciekł mi teraz. Yy, to jest problem, bo chyba nie dojedzie.
A gdzie on ci uciekł?
Yy, na środek. Znaczy, chodzi mi o to... O, już, już, dobra, dojechał.
Okej, teraz wystrzeli. I teraz zobaczysz, jak on się już teraz odpali. Teraz już... Nie, nie odpali się, nie odpali się <laughs> przecież, bo nie ma dalej tego.
A, repeatera.
Repeatera, już, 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 czekaj. W którym miejscu mogę go postawić, żeby przedłużyć sygnał?
<laughs> Musimy tutaj chyba go postawić za blokiem.
Zrobię tu. Zrobię tutaj, o, żeby tylko po prostu było przedłużenie jakiekolwiek. I teraz już zadziała na pewno. Bo to chodzi tylko o to, żeby, żeby ten sygnał był dłuższy niż...
Dobra.
Żeby miał długość przynajmniej jednego tiku. Bo na...
Połączyło się, czy nie?
Czy tam dwa tiki?
Nie.
Co?
Jak postawisz blok dyni, to on się nie łączy, no nie? Z y, łodyżką.
Nie. Właśnie ja nie wiem, co jest z tą łodyżką, bo wiesz co? Poszło?
Nie, to nie ten mechanizm.
O.
To chyba za nami.
Okej. Okay. Wiesz co, kiedyś, nie pamiętam na których wersjach jeszcze to było, ale ja próbowałem robić obserwację łodygi i łodyga nie zmieniała swojego stanu w momencie, kiedy coś wyrastało. Ja myślę, że to jest stosunkowo nowe i to dodali naprawdę niedawno.
<laughs> Bardzo możliwe. W każdym razie poczekamy chwilę, zobaczymy, może akurat coś wyrośnie, może się tak zdarzy, chociaż od dłuższej chwili nic nie rośnie. I zobaczymy, czy tym razem to zadziała. I to jest jedyna opcja, żeby sprawdzić po prostu stan tego mechanizmu. No, czekamy.
Tak, i pytanie jeszcze jedno. Tak, działa. Uff. Bałem się, że, bałem się, że mogę go zepsuć tutaj tym sygnałem, ale wszystko jest okej.
Co, hopper ci działa? O! Poszło, ale wagonik nie ruszył, w ogóle to nie zadziałało.
Dobra, wiem, wiem, muszę przedłużyć o jeden. Już teraz będzie działać raczej. Masz, zjedz sobie, nie stój tak tutaj samotna.
O, dzięki, dzięki. Chcesz, to mogę dać ci dynię, żebyś sobie zjadł.
Skoro... Nie, dziękuję. Czy to nie wystartowało właśnie?
Nie. Nie, nie, bo to...
To z drugiej strony było?
Nie, ten, to teraz to był dźwięk łuczarza, który chyba sięga do swojego ekwipunku.
No ale jak ja słyszałem, tutaj normalnie pi...
Nie działa!
Hmm...
Słuchaj, spróbujmy zrobić tak, że ten sygnał wychodzi stąd i idzie tutaj y, dopiero negacja.
Zaraz, zaraz. Poczekaj.
Czyli idzie tutaj y, repeater.
Wiesz co? Ja... Daj, daj mi sekundkę. Ja muszę tutaj sprawdzić. Właśnie, bo co, co tu się właściwie dzieje?
To, to nie wysyła sygnału w to miejsce.
Czemu nie wysyła sygnałów w to miejsce?
On się neguje chyba, wiesz?
Jak się może... Teraz pojechało. Dobrze słyszałem?
Nie.
Chyba tak. Czy nie?
E, a może, ale nie, nie widzę. Gdzieś pojechał, ale...
Hmm. Dobra, wiesz co, może to zrobimy po prostu tak. Niech do tego będzie przytknięty normalnie repeater sobie i bez żadnych tutaj schodków z pochodni, bo to nie ma potrzeby. Prześlemy po prostu sygnał normalną, najprostszą drogą, cyk, cyk, cyk.
Dobra, poczekaj chwilę, bo ja muszę, ja muszę najpierw e, zrobić e, jeszcze raz ten wagonik, bo musiałam go rozwalić, bo on pojechał, nie wiem dlaczego pojechał tylko kawałeczek.
A ja wiem dlaczego.
Dlaczego?
Bo sygnał redstone był za krótki. Um, no, to już kiedyś dokładnie ten sam problem mieliśmy, nie?
A, no chyba rozumiem. Chyba rozumiem. I on po prostu y, nie wystarczająco dużo mocy dostał.
Tak, teraz będzie dostawał już wystarczająco dużo mocy. Kurde, no, za każdym jednym razem walka o to samo, nie?
Tak, zawsze, zawsze z tym samym mamy problem.
Jakbyśmy nie mogli się jeden, jeden raz nauczyć, żeby to działało poprawnie.
<laughs> Nie, no słuchaj, musimy po prostu mieć jakąś nauczkę yy, na przyszłość, nie? Już następnym razem powinniśmy wiedzieć, jak to działa, chociaż i tak pewnie zapomnimy.
Tak. Ja jestem pewien, że nie będziemy wiedzieć. To jest prawie pewne.
No dobra, ruszył, odbija się i wraca.
O! Tak!
I teraz nic nie ma w tym hopperze, on tak szybko przekazuje?
Idealnie. On bardzo szybko przekazuje ogólnie, no, ale mógł nie przekazać.
W każdym razie zebrał wszystko i już te rzeczy wpadły do tego miejsca. Yy, tylko oczywiście nie wszystkie, bo tutaj widzę, że dynie leżą w tym miejscu, więc część na pewno będzie się marnowała, jeśli będą lądować na blokach.
Hmm. Poczekaj, ja bym sprawdził jeszcze tak.
A, czekaj, to wszystko się zmarnowało chyba.
Rzucę tu. To wszystko normalnie się przekazuje. Może rzeczywiście się zmarnowało, chociaż... Nie no, tam jakieś pojedyncze sztuki raptem leżą.
No jak to pojedyncze? Mam wrażenie, że wszystko tam poleciało.
Spróbuję pozbierać je i możemy poczekać na jeszcze jeden cykl.
Dobra, ja w każdym razie przyszłam zobaczyć, jak to, jak to rozwiązałeś ostatecznie. I tak, tutaj pojedynczy sygnał wychodzi i on sobie idzie prosto do tego wagonika. Wagonik się zasili, wtedy rusza. No i no czekamy, bo czekamy, czy to wszystko w ogóle zadziała. Okej, poszło. Czy zbierze?
I tak, pozbierał wszystko dobrze.
Zebrał.
Ja mu wrzucę jeszcze to.
No ja też wrzucę, bo w sumie po co mam to trzymać?
No i wszystko leci, słuchaj, idealnie.
No i teraz e, już z czasem będą nam się gromadziły te e, wszystkie jedzonka. Ja mówię o tym od dawna, po co mi to wszystko jest, e, a mianowicie po to, żeby farmić emeraldy, gdy już tutaj zapełnimy nasz sklep. Chcieliśmy to zrobić na livestreamie, ale jak dotąd bardzo ciężko nam się zorganizować czasowo.
To prawda.
Jak część z Was może już wie, kupiliśmy mieszkanie, skupiamy się na remoncie jego, więc głównie siedzimy tam w tym momencie, ale mam nadzieję, że wkrótce uda nam się zorganizować trochę czasu, żeby zrobić dla Was tego livestreama. Pamiętajcie, że livestreamy są na kanale Zio i na kanale Zio również będzie następny odcinek. Szukam Cię, ale nie mogę Cię <laughs> znaleźć, tak krążysz.
No tutaj jestem tu.
Także wbijajcie do Zio, subskrybujcie nasze kanały, dzwonkujcie koniecznie, a my się z- dzisiaj z Wami żegnamy. Życzymy Wam miłego dnia. Trzymajcie się, pa pa!
Na razie.